Witajcie, dzisiaj w nowej scenerii, dlatego że szukam nowego miejsca do nagrywania, takiego z lepszym światłem, żeby jakość filmów była lepsza. No i to jest właśnie próba numer 1. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem 10 rzeczy, które na pewno kupię ponownie. I powiem Wam od razu, że niełatwo było mi wybrać tylko 10 rzeczy, ze względu na to, że dużo rzeczy kosmetycznych dobrze mi służy. Dlatego zdecydowałam się, że pokażę Wam kosmetyki, tylko kosmetyki, czyli takie rzeczy, które po prostu mogę zużyć i jak mi się skończą, to kupić je ponownie, a nie na przykład akcesoria, które kupię tylko dlatego, że albo się zużyją, albo po prostu je zgubię. I powiem Wam również, że nie pokażę Wam dwóch rzeczy, które recenzowałam, bo uznałam, że chcę Wam pokazać rzeczy, których może jeszcze Wam nie pokazywałam. Natomiast ten antyperspirant z Nivea Pure and Natural Action oraz żel w sprayu do włosów na pewno jeśli mi się skończą, to kupię jeszcze raz. No i linki do recenzji tych dwóch rzeczy będziecie mieli na dole. Zacznę może od oleju do włosów Vatica. Jest to olejek na bazie oleju kokosowego. Znajdziecie w nim również olejek z rozmarynu, olejek z cytryny i jeszcze parę tutaj innych składników. I powiem Wam, że ja teraz bardzo, bardzo rzadko go używam ze względu po prostu na moje lenistwo i ze względu na to, że moje włosy trzymają się jako tako, mimo kaloryferów. Natomiast na pewno jak zrobi się cieplej i moje lenistwo trochę się zmniejszy, to będę go używać częściej. Ja go lubię bardziej od zwykłego oleju kokosowego, głównie za zapach, dlatego że on pachnie takimi słodkimi pierniczkami, taki ma lekko korzenny zapach ciasteczek, który bardzo lubię i sprawia to, że po prostu milej mi się go używa niż zwykłego oleju kokosowego. Następną rzeczą będzie nowość w mojej łazience i jest to żel do mycia twarzy z Ives Rocher z serii Pure Camille. I ja poprosiłam o ten żel w liście do Świętego Mikołaja po tym jak zobaczyłam nie recenzję, chyba po prostu Ines mówiła w jednym z filmików o tym żelu i mówiła, że właśnie bardzo dobrze się u niej sprawdza, ponieważ nie odczuwa ściągnięcia twarzy, a bardzo dobrze zmywa całą twarz razem z makijażem. I pomyślałam, że może to jest dobry, żeby po prostu u mnie się sprawdzi i rzeczywiście tak jest. Powiem Wam szczerze, że Po żelu micelarnym z Biedronki, który kupiłam z ciekawości i okazał się totalnym bublem, ten jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemną zmianą. Ja go zużyłam tyle, tutaj trochę jest jeszcze na bokach, więc mniej więcej tyle od Wigilii, natomiast ja go używam razem z moim mężczyzną, więc jak na dwie osoby i używanie tego żelu rano i wieczorem, myślę, że jest całkiem wydajny. Ma bardzo, bardzo ładny, ale delikatny zapach. I tak jak Ines mówiła, myślę, że szybko mi się nie znudzi właśnie dlatego, że jest taki delikatny. Można go kupić w Yves Rocher i kosztuje około 20 zł chyba, a tutaj jest 200 ml i tutaj jest napisane, że jest to delikatny żel wzbogacony o wyciąg z rumianku, dokładnie oczyszcza skórę, eliminując zanieczyszczenie i ślady makijażu, odpowiedni dla każdego rodzaju skóry do codziennego stosowania. No i tutaj jeszcze Wam powiem, że makijaż rzeczywiście bardzo dobrze, bardzo dobrze zmywa. Twarz jest odświeżona, taka czuć, że naprawdę jest czysta, więc bardzo, bardzo fajny produkt. Jak mi się skończy, to chciałam powiedzieć, że na pewno go odkupię, ale przecież ten tag jest o tym, że kupię te produkty na pewno jeszcze raz, a ja ciągle powtarzam, że go odkupię. No dobrze, następną rzeczą również do twarzy jest krem z La Roche-Posay i to jest Effaclar Duo. On teraz jest popularny dosyć właśnie na YouTube, bardzo dużo jest jego recenzji, ogólnie dużo zachwytów i ja do tych zachwytów się przyłączam. Ja go kupiłam po tym, jak moja cera z bardzo, bardzo suchej i łuszczącej się zmieniła się na normalną, nawet mogłabym powiedzieć, że z tendencją do błyszczenia się w strefie T. No i przez to czasami pojawiają się różne niespodzianki. Nie chcę tutaj narzekać, broń Boże, dlatego że moja skóra nie była problematyczna przez tyle lat i nigdy nie miałam trądziku ani tego typu problemów, że tutaj na pewno nie będę narzekać, no ale lepiej zapobiegać niż leczyć, dlatego zdecydowałam się na ten krem. I tutaj już jest końcówka. Również go używam z moim mężczyzną i on też jest z niego bardzo zadowolony i wydaje mi się, że jest dosyć wydajny, naprawdę nieduża ilość wystarczy, żeby nałożyć go na całą twarz. I bardzo fajnie właśnie działa na skórę, pozbywa się właśnie tych takich jakichś drobnych niedoskonałości. A przy tym bardzo fajnie nawilża. Moja skóra nadal ma tendencję do łuszczenia się i potrzebuje dobrego nawilżenia i ten krem to zapewnia. Natomiast nie zauważyłam zwężenia porów. Moje pory są z natury dosyć szerokie, nie są zanieczyszczone, ale po prostu moja skóra tak ma, <laughs> że pory są dosyć szerokie i ich zwężenie nie zauważyłam niestety. Ale poza tym bardzo, bardzo fajny krem.
I można go kupić na Allegro za około chyba niecałe 40 zł i tutaj jest 40 ml. No i w tym tagu nie obyłoby się bez Carmexu. Tutaj akurat mam wersję truskawkową. Ostatni mój miętowy zgubiłam gdzieś, jak to bywa z większością moich pomadek ochronnych. Jeszcze chyba żadnej nie udało mi się skończyć, dlatego że zawsze ją gdzieś posieję, zostawię albo po prostu zniknie nie wiem kiedy. I teraz mam ten truskawkowy. W odróżnieniu od... Nie, właściwie nie w odróżnieniu, tylko w porównaniu z tym poprzednim miętowym. Ma bardzo ładny zapach, ale brakuje mi tego dosyć mocnego mrowienia i po prostu przy tamtym miałam wrażenie, że mocniej działa, właśnie dzięki temu, że ten efekt mrowienia był tak dosyć mocny. I pewnie jak ten mi się skończy albo go zgubię, to kupię sobie znowu ten miętowy, ale to nie ma znaczenia jaki. Carmex działa u mnie fenomenalnie, zimą, latem sprawuje się bardzo dobrze. No i możecie go kupić w większości tych sieciowych drogerii, Super-Pharm, Rossmann, Natura, tam je znajdziecie. I teraz <clears throat> może takie przejście z pielęgnacji do kolorówki i to będzie samoopalacz z Daxa. Ja o nim pisałam Wam na blogu, link oczywiście będzie na dole. I powiem Wam, że ostatnio miałam dosyć długą przerwę w jego używaniu. Natomiast po ostatniej przygodzie w Maku, o której na pewno Wam opowiem, dlatego że muszę się z Wami tym podzielić, znowu go używam i stosuję go na szyję zmywarka. I stosuję go na szyję i na dekolt. Nadal świetnie się u mnie sprawdza, nadaje bardzo ładny kolor opaleniźnie i jest bardzo, bardzo, bardzo wydajny. No a resztę informacji takich bardziej dokładnych znajdziecie właśnie w mojej recenzji. Jest niedrogi i naprawdę sprawuje się świetnie, bardzo łatwo się go nakłada, szybko się wchłania, nie zostawia żadnych smug i nie brudzi ubrań właśnie dlatego, że się tak szybko wchłania. Skóra zaraz jest sucha i możemy normalnie nałożyć piżamę albo nawet po prostu t-shirt. Także rewelacja i on jest dostępny w kilku drogeriach. Ja go kupiłam akurat chyba w drogerii Jasminum.
Czy Jasmin nazywa się ta drogeria jakoś tak i kosztuje około 18 zł, natomiast warto, bo starcza naprawdę na bardzo długo. Kolejną rzeczą jest rozświetlacz, a właściwie baza rozświetlająca z Essence My Base. I to jest baza, ja już ją Wam pokazywałam w moich ulubieńcach grudnia. Ja ją używam jako, tak jak Wam mówiłam, jako rozświetlacz na kości policzkowe, czasami również jeśli mam większy dekolt tutaj na kości obojczyka. Bardzo ładnie rozświetla, zostawiając taki efekt tafli i długo się utrzymuje, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Ona kosztuje około 15 zł i jest dostępna w Naturach. Kolejną rzeczą również, którą możecie kupić w Naturze, jest paletka do brwi z Catrice. Moja niestety po kilku upadkach niestety trochę ten jaśniejszy cień się pokruszył, ale to <laughs> tylko i wyłącznie z mojej winy, bo upadłam ich chyba z 5 razy. I tak, tutaj są te dwa cienie, jaśniejszy i ciemniejszy, tutaj jest lusterko. Natomiast tutaj znajduje się taka szufladka i w niej jest penseta, która jest beznadziejna i w ogóle jej nie używam, oraz pędzelek z taką małą spiralką po drugiej stronie i tego już używam za każdym razem, dlatego że bardzo dobrze się sprawdza. I powiem Wam, że jest to zamiennik dla tej paletki do brwi z Essence, z tym, że ona też się bardzo dobrze sprawuje i nie mam żadnych zastrzeżeń, natomiast kolory w tej paletce moim zdaniem dla mnie są lepsze, ponieważ te brązy są trochę chłodniejsze. Natomiast sprawują się zupełnie tak samo. Tamta jest trochę tańsza, bo kosztuje chyba 10 zł, natomiast ta kosztuje około 15. I tutaj dalej mam korektor, który Wam już pokazywałam, to jest Collection 2000. Jego minusem jest to, że wszystkie napisy <laughs> bardzo szybko się ścierają, także tutaj już prawie nic nie widać. Ja mam, tak jak Wam mówiłam, w kolorze 1 Fair i naprawdę bardzo dobry korektor, używam go codziennie, on ma taki zwykły aplikator. Ja go stosuję pod oczy i tutaj w takim trójkącie na policzki. Bardzo ładnie rozświetla, świetnie koryguje cienie pod oczami. Mam nadzieję, że na długo mi starczy. Jeśli nie będzie on dostępny wtedy, kiedy mi się skończy, co jest dosyć prawdopodobne, bo ostatnio nie widziałam go na Allegro. Zanim sobie kupiłam ten korektor, bywał on na Allegro, natomiast teraz gdzieś zniknął, a szkoda, bo chciałam właśnie po wypróbowaniu kupić siostrze i mamie, natomiast teraz go nie ma. Jeśli nadal go nie będzie, a ten mi się skończy, to kupię korektor z Catrice, taki srebrny w pędzelku. I on też właśnie bardzo dobrze sprawuje się w tym trójkącie pod oczami. On nie jest tak bardzo kryjący jak ten, natomiast lepiej rozświetla i też sprawia, że wyglądamy ładnie i świeżo.
Przedostatnią rzeczą jest baza z Elfa, Eyelid Primer i ja mam w kolorze Sheer. I to jest baza, też właśnie ma taki wygięty troszeczkę aplikator i jest to, ona tu już mi się prawie skończyła, więc zaraz, zaraz muszę zamówić następną. Za taką cenę po prostu nie zamienię ją na żaden inny produkt, dlatego że kosztuje około 8 zł, starczyła mi na ponad rok i nie zawiodłam się na niej ani razu, zawsze działa tak samo dobrze, lekko koryguje cienie na powiekach i wyrównuje ich koloryt i cienie trzymają się naprawdę cały, cały dzień i jeszcze wieczór, także bez żadnych poprawek jest rewelacyjna. No jak Wam mówię, za tę cenę nawet nie będę szukać żadnej innej. I ostatnią rzeczą jest puder. Ja tutaj mam odsypane od mojej siostry trochę pudru, jej pudru z Manhattanu i jak mi się skończy w tym pudełeczku, to na pewno sobie kupię duże opakowanie. I jest to puder właśnie sypki, jego są dwa kolory, jaśniejszy i ciemniejszy. I kosztuje około 30 zł w szafach Manhattanu. W szafy Manhattanu są na pewno w Rossmannach, nie wiem czy w Naturach też, może w niektórych. I powiem Wam, że bardzo ładny daje efekt. Tego koloru w ogóle nie widać. On stapia się ładnie z naszą twarzą. Efekt jaki daje, to jest taki wygląd zdrowej buzi. Ona się nie jest bardzo matowa, ale to nie jest taki tłusty błysk i bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. Nie powiem, żeby się utrzymywał efekt bardzo, bardzo długo, ale można go nałożyć całkiem sporo i nie zostawia na twarzy efektu maski ani nic z tych rzeczy. Więc naprawdę bardzo Wam go polecam. I słuchajcie, to już byłoby wszystko. To jest 10 rzeczy, które na pewno kupię, jak mi się skończą. Ten tag jest odpowiedzią na tag Miss Doncelity i na pewno pojawi się w odpowiedziach pod jej filmikiem. Natomiast ja zachęcam Was do komentowania. Jeśli Wam się podobało, to kciukujcie w górę, jeśli nie, no to w dół, też to jest dla mnie jakaś wiadomość. No może napiszcie, jakie są rzeczy, które Wy na pewno kupicie, jak Wam się skończą. Subskrypcje też oczywiście mile widziane, także do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!